Epilogue.
To jest gorąca rozgrywka. Uciekasz jaskiniami na szczyt wulkanu, a spod spodu goni cię gorąca lawa.
Teraz, Hugo, masz szansę wspiąć się do Hugoliny i dzieci i uwolnić ich. Pamiętaj o zamykaniu drzwi za sobą, bo wrząca lawa cię dopadnie i zrobi się bardzo gorąco.
Meanwhile.
Może się zamienimy, co? Ty będziesz biegał, a ja będę sterował? A tak dobrze szło.
Nice.
Meanwhile.
Może się zamienimy, co? Ty będziesz biegał, a ja będę sterował? Twoja ostatnia szansa. Postaraj się trochę.
Nice.
Meanwhile.
Może się zamienimy, co? Ty będziesz biegał, a ja będę sterował? Próbowałeś i próbowałeś, ale z gry wyleciałeś. <laughs>
Nice.
The next day.